Sikora, kłaniam się. Miejsce nieprzypadkowe, dobór gości także. Proszę Państwa, znajdujemy się w hotelu Verte Warsaw i właśnie dziś oficjalnie w Państwa towarzystwie, a także w towarzystwie gospodarzy, otwieramy 12. klinikę La Perla. La Perla Spa. Poproszę o wielkie brawa, to jest najlepsze miejsce. Jest przede wszystkim Kalina Bensira, założycielka i prezes kliniki La Perla. Do Kaliny jeszcze, że są ambasadorki. Kończąc myśl, pani Kaja, dzień dobry. Dziękuję za spuentowanie brawami. Widzę panią Nataszę Urbańską, dzień dobry. Panią Martę Krupę, dzień dobry. Możemy też, proszę Państwa, tę przestrzeń wypełnić oklaskami dla pani Ewy Kasprzyk, która dojeżdża i mam nadzieję, że usłyszy nasze brawa. Więc tu jest jakby luksusowo. Proszę Państwa, miejsce naprawdę jest wyjątkowe i proszę mi wierzyć, że to nie jest jakaś koniunktura z mojej strony, że używam takich słów, ale kilka dni temu na zaproszenie Kaliny pojawiłem się w hotelu Verte Warsaw. Tutaj też kieruję wzrok do gospodarza. To naprawdę piękne miejsce, poczułem się w nim wyjątkowo i to słowo dzisiaj pewnie będzie odmieniane przez wszystkie przypadki, ale o tym więcej powiedzą nasi goście, dlatego już teraz z wielką przyjemnością zaproszę do siebie pana Mirosława Gackowskiego, dyrektora generalnego hotelu Verte Autograph Collection Warszawa, sieć hoteli Marriott, przestrzeń zdrowego i pięknego życia w hotelu Verte. Dzień dobry, kłaniamy się.
Bardzo Państwa serdecznie witam. Posłużę się ściągą, dlatego że wbrew pozorom nie na co dzień widzę tak wielu znakomitych, pięknych osób w naszym hotelu. Tak jak Państwo wiecie, jesteśmy nowym hotelem na mapie Warszawy. Jesteśmy hotelem marki Autograph Collection należącym do sieci Marriott, więc do potężnej sieci, natomiast każdy hotel Autograph ma swoje specjalne DNA, swoją własną historię. I my w tej chwili w Warszawie właśnie tą historię zapisujemy i mam nadzieję i wierzę to głęboko, że właśnie z kliniką La Perla w tej części spa, zdrowia, beauty i spędzanego fajnego czasu generalnie, to znajdziecie Państwo u nas swoje miejsce i będziemy waszą ambasadą piękna i zdrowia i urody w Warszawie. Podpytam.
Dlatego spoglądam na moją serdeczną koleżankę Kalinę Bensirę, która jest, uwaga, prezeską i przede wszystkim założycielką tego wyjątkowego miejsca, kliniki La Perla. To już 12. klinika na koncie. I trzeba powiedzieć jednak, że choć klinika La Perla lubi mężczyzn i zaprasza ich do siebie, to jednak klinika jest kobietą.
Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie. Oddaję Ci mikrofon, czyń honory. Proszę bardzo.
Klinika jest kobietą. Wiecie co, ja się ostatnio tak zastanawiam właśnie, że tych mężczyzn jest coraz więcej w tych La Perlach i bardzo się z tego powodu cieszymy. I w ogóle to dzisiejsze nasze spotkanie miało być pod hasłem Men About Men, ale zmieniliśmy zdanie, bo doszliśmy do wniosku, że to będzie nasze kolejne spotkanie. I tutaj tak odchylę trochę rąbka tajemnicy i pozwolę sobie przedstawić doktora Janusza Wolskiego, który jest z nami, jest urologiem, dołączył do grupy lekarzy, ekspertów kliniki La Perla. Dlaczego? Właśnie dlatego, że chcemy zadbać o mężczyzn. Państwa, klinikę La Perla, czy ja zbudowałam? Wpadłam na ten pomysł 25 lat temu. Dzisiaj się mnie ktoś 12. A dlaczego ona jest 12? Dlatego, że ja kocham to, co robię. Klinika powstała z pasji, z miłości do tego, co udaje mi się kreować, z poczucia, że robię coś dobrego, z tysięcy pacjentów, klientów, klientek, które do La Perli przychodzą. Oczywiście dzięki naszym gwiazdom, które nam towarzyszą od tylu lat, dzięki ich wsparciu, dzięki wsparciu dziennikarzy, którzy ciągle o nas piszą, jest nam szalenie miło. Dziękujemy wszystkim za to dzisiejsze przybycie i pamiętajcie o tym, że to, co powstaje z pasji, musi być dobre. I mam nadzieję, że w tych wnętrzach tego pięknego hotelu, no też dzisiaj padło pytanie, a jakim cudem wy się znaleźliście w Verte? No takim cudem, że historyk sztuki nie mógł pominąć takiego miejsca na mapie Warszawy. Wiele osób zarzuca mi to, że dlaczego humanistka zajęła się biznesem beauty. No zajęła się biznesem beauty, bo jest to jej pasja, drugie wykształcenie, ale tym moim pierwszym wykształceniem jest historia sztuki. I Pałac Branickich, ten przepiękny budynek, sposób jego wyremontowania, przekazania do użytku, ja jestem pod ogromnym wrażeniem i za każdym razem, jak wchodzę do pokoju, do restauracji czy do kolejnych sal konferencyjnych, odkrywam coś nowego i myślę, że tak będzie jeszcze bardzo, bardzo długo i uważam również, że Państwo, goście tego hotelu są pod podobnym wrażeniem.
Uwaga! I 3, 2, 1. Wielkie brawa!
Dziękuję bardzo.
No to oficjalnie 12. klinika La Perla.
Kalina Bensira, klinika La Perla. 25 lat temu w mojej głowie powstał pomysł zbudowania czegoś dla kobiet, żeby mogły powstrzymać procesy starzenia, żeby dzięki zabiegom mogły czuć się pewnie, żeby miały poczucie własnej wartości.
To wszystko zostało oczywiście obudowane odpowiednimi umiejętnościami, które czerpałam z całego świata. Informacje, studia zagraniczne, to wszystko samo nie przyszło. O to trzeba było się mocno starać i walczyć. Ale dzięki temu wiem, że 12. klinika La Perla, którą mam przyjemność dzisiaj razem z dyrektorem Mirosławem otwierać, jest to wisienka na torcie w lokalizacji warszawskich spa. Ponieważ te kliniki, które mamy w Warszawie, to chirurgia plastyczna, to medycyna estetyczna, to kliniki typowo miejskie, ale miejskiego spa jeszcze nie było. I w tym pięknym otoczeniu, w hotelu Marriott Verde w Warszawie, w Pałacu Branickich, po 12 latach ciężkiej pracy konserwatorów zabytków razem z budowniczymi, którzy musieli się w 100% podporządkować historii tego pięknego miasta Warszawy, powstał ten hotel, a w nim La Perla. Także serdecznie zapraszam i Państwa, i gwiazdy, i dziennikarzy do odwiedzenia tego obiektu i La Perli, która ma w swojej ofercie kosmetyki powstałe z inicjatywy naszych lekarzy, z wiedzy i doświadczenia naszych kosmetologów dla wszystkich naszych pacjentów. I mamy przyjemność dzisiaj przedstawić markę nową w starej marce Beauty Boxa, ale nową linię, bo by Kalina Bensira, limitowaną, którą razem z Polską Akademią Nauk i Wyższą Szkołą Inżynierii Zdrowia udało mi się stworzyć. I jest to prezent gwiazdkowy tak naprawdę dla naszych klientów. Linia, która bazuje na nanotechnologii, gdzie jest nanozłoto, nanosrebro i nanoplatyna. Bardzo konkretne, w dużej ilości substancje aktywne, ale nie cała tablica Mendelejewa, bo wtedy tych ilości jest naprawdę mało. Także konkretne, mocno działające, dobrze działające ingredients, czyli składniki kremów, które potrzebne są dojrzałej skórze, zarówno męskiej, jak i damskiej. To miejsce ma być otwarte nie tylko dla kobiet, ale również dla mężczyzn, którzy znajdą tutaj klub dżentelmena, którzy znajdą siłownię, którzy znajdą basen i świetną kuchnię w Cook restauracji. Zapraszam.
Dlaczego La Perla? Nie wyobrażam sobie nowoczesnej kobiety dbającej o siebie bez wizyt w La Perli. Zaprzyjaźniłam się z Kaliną Bensirą, super bizneswoman, super kobietą, która jest tak zorganizowana i tak przesympatyczna, przemiła i dla niej nie ma rzeczy niemożliwych i to jest chyba najlepsze. I dzięki temu właśnie, dzięki naszej też przyjaźni weszłam troszkę w jej świat. Nowe technologie, fantastycznych doktorów, I taką świadomą pielęgnację dla dorosłej kobiety. Także dziękuję bardzo za takie miejsce, za to, że tych miejsc powstaje z każdym rokiem coraz więcej. Jestem lojalna, jestem wielką fanką <laughs> i jak tylko mogę korzystam, bo tak jak podkreślam, świadoma pielęgnacja, czyli prewencja, czyli nie zapychanie siebie sztucznymi rzeczami, ale świadome dbanie, rozmowa i taka ogólna, totalna super pielęgnacja. Także zapraszam serdecznie w moim imieniu, bo to jest najlepsze miejsce. Pojawiło się słowo prewencja, bo to jest chyba słowo klucz w pielęgnacji, żeby nie za późno zaczynać, żeby wcześniej wyprzedzać jakby oznaki starzenia, czy w ogóle zdrowie, żeby wyprzedzać te trudne momenty, które później one i tak przyjdą. Także i badanie się, i dbanie i od środka, bo to jest także dieta, to są masaże. I to wszystko tworzy jakąś taką pełną gamę, jak ja postrzegam pielęgnowanie ciała, umysłu, cery i jakości skóry. I dzięki miejscu takim jak La Perla mogę spełniać swoje najbardziej wydumane, wymyślne sposoby. Myślę, że to jest miejsce najlepszych technologii, najlepszych doktorów, najlepszych preparatów i na co tylko mielibyście ochotę, to oni tutaj wam to wykonają. Także tu wpadacie w najlepsze ręce. Naprawdę najlepsze. Ja wiem, że powtarzam, ale to słowo tu idealnie pasuje. Najlepsze. Także polecam. Jestem już od kilku lat związana z La Perlą i z ręką na sercu, kochani. Najlepsze miejsce.